Witam kochani serdecznie, witam bliźnięta. Jest to rozdanie na pełni księżyca 15 listopada. Kochani, ja nagrywam troszeczkę wcześniej, dlatego że ten listopad jest bardzo intensywny. Jest to miesiąc 11, czyli wiadomo, że bardzo silnie działa manifestacja tego miesiąca. Dodatkowo też, kochani, chciałam Wam powiedzieć, że 15 listopad jest to też również w karcie Tarota karta diabła, karta 15. Więc w tym miesiącu bardzo dużo możemy mieć silnych emocji, a wiadomo, że emocje bardzo mocno pracują na manifestację naszych myśli. Więc chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli tylko możecie, jeżeli macie czas, abyście zwrócili uwagę na to, jak się szybko wszystko manifestuje u Was, jaki jest wzrost i jak wyglądają właśnie te myśli, które przychodzą bezwiednie. Tutaj nie jest mowa o myślach, które na siłę sobie gdzieś tam wytwarzamy, ale na temat myśli, które sobie gdzieś tam biegają w locie i jak później manifestacja tych myśli, jak szybko się u Was objawia. Chciałam po prostu to zobaczyć. Jeżeli macie ochotę, komentujcie w komentarzach, bo u mnie naprawdę, słuchajcie, takie myślenie bezwiedne, takie sobie, a na przykład gdyby tak i tak dalej, i tak dalej, to nie trwało dłużej jak 2 dni, więc naprawdę jest u mnie bardzo silna manifestacja. Zwłaszcza kiedy nie myślę, pomyślę o czymś, przestaję myśleć i wyrzucam to. Wtedy to się manifestuje diametralnie. Także kochani, również chciałam Wam zwrócić uwagę, żeby uważać na emocje tutaj, bo ten miesiąc może być bardzo naprawdę intensywny i bogaty w przeżywanie różnych emocji. To mogą być emocje, kochani, pozytywne, negatywne, dlatego dobrze by było, żeby uważać i żeby te emocje kontrolować, tak, bo wiadomo, że jak wysyłamy do wszechświata coś, to dostajemy to w postaci manifestacji, a lepiej, żeby to były tylko fajne rzeczy, prawda? Więc kochani, zaczynamy. I to bliźnięta, tak? Osoby spod znaku bliźniąt. Ja sobie tu zrobiłam, słuchajcie, kakałko.
Ta pełnia jest przepiękna w byku. Przepiękna, naprawdę. Wykorzystajmy tą pełnię. Widzicie? <laughs> Dwójka. Ach, właśnie planowanie, manifestowanie. <laughs> Super. I teraz tak, osoby spod znaku bliźniąt. Szansa, która przypada na ten miesiąc dla Was. Co jest szansą dla Was w tym miesiącu? Przepiękna równowaga. Czego nie robić, drogie bliźnięta? Czego nie robić? Czego nie robić? Niesamowicie. Co należy zrobić? Musiałam na chwilę zatrzymać, bo tutaj mi po prostu wszystko się gdzieś porozwalało. Dobra. Teraz tak. Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Bliźnięta, 15 listopad. Kogo lub czego potrzebujesz do pomocy? Kogo czego dopełniać, tak? Jak to było <laughs> w podstawówce? Kogo lub czego potrzebujesz do pomocy? Dobrze. Co ukaże pełnia? Pięknie. I rezultat, wynik, rezultat tej pełni dla Was. Co będzie wynikiem tej pełni? Co będzie wynikiem tej pełni? Pięknie. Słuchajcie, no, z przełożenia jest, czeka Was albo podróż, albo zmiana zawodu, albo podjęcie działań mających na celu ratowanie swojej osobowości, dosłownie ratowanie się przed zastojem, żądzą, nieumiejętnością wyjścia z sytuacji, tak? Przed takimi negatywnymi dosłownie energiami. Jest tutaj konieczność podjęcia, słuchajcie, dialogu wewnętrznego, tak? No i słuchajcie, zmiana miejsca, może nie tak fizycznego dla wielu osób, jak mentalnego, tak? Czyli takie Milczenie, tak? Dla wielu osób może to być sygnał że najwyższa pora już wziąć odpowiedzialność za siebie i pokonać pewne przeszkody, trudności, tak? Aby ruszyć naprzód. I słuchajcie, szansa, która przypada na ten listopad dla Was, jest to szóstka monet. Jest to przepiękna, słuchajcie, karta radości. Jakiś prezent możecie otrzymać, bądź nie tak prezent, jak propozycję. Ktoś może do Was również wychodzić z ręką do zgody. Myślę, że też tutaj ta szansa na to, że jak to się mówi, równe dawanie i branie przynosi same korzyści, tak? Że zrównoważone dawanie i branie, aby nie było takiej postawy, że ja tylko żądam i jestem biorcą, a inna osoba musi mi tylko dawać. Tutaj, słuchajcie, jest taka wzajemność, tak? Co też jest szansą w tym listopadzie, w tej pełni księżyca dla Was, aby, kochani, zrozumieć świat i ludzi to, że czasem trzeba pomóc, że trzeba być gotowym czasem do małych poświęceń. Ja nie mówię tu o dużych, tylko o małych poświęceniach, wyrzeczeniach, tak? Też dla wielu osób może być właśnie zmiana pracy albo podjęcie dodatkowej pracy, bo tutaj mi się pokazuje nowy początek, że tak jakby ktoś Wam ma pomóc rozwiązać Wasze problemy finansowe dla osób, które je mają, i ktoś ma Wam w ogóle pomóc, jeżeli chodzi o zawód, o pracę, jakaś pomoc od kogoś z wszechświata, aby te bezpieczeństwo finansowe u Was wzrosło. Bardzo, słuchajcie, ładna karta, naprawdę. To też jest taka karta, że mówiąca, że szansą będzie dla Was nauczyć dawać z serca, tak? Że Że negatywne emocje, takie jak myślenie tylko o stracie, myślenie o tym, co straciłem, czego nie uzyskałem, co chciałem, a nie mam, niestety powoduje różne choroby, przyciąga negatyw, tak? Bo negatyw przyciąga negatyw, tak? Więc tutaj jest taka, słuchajcie, też pomoc takie z wszechświata, pomoc, tak jakby przebłysk intuicyjny, tak? Że należy się takich emocji jak najszybciej pozbyć, tak? O tym, co straciłem, czego nie dostałem, tylko zacząć cieszyć się dniem teraźniejszym, tak? I tu, kochani, naprawdę to jest przepiękna karta. Możecie też otrzymać podwyżkę, prezent, spadek. Ktoś Wam może ofiarować również pomoc w sprawach prawnych dotyczące finansów, tak? Super. Kochani, czego nie robić? I właśnie o tym mowa, as monet w odwrocie. Nie postarać się, aby wasze nastawienie do życia nie było tylko nastawieniem materialnym, tak? Żeby ta nędza, żeby nie dopuścić do duchowej nędzy, kochani, tak? Nie rozpuszczać pieniędzy, nie forsować, nie tak nie forsować, tylko nie rozrzucać tych pieniędzy, tak? Bo tutaj może być taka sytuacja, że nie szanujemy tego pieniądza, a później go nam brakuje, tak? Pokazuje się tutaj też nie odrzucić wszelkie negatywne pieniądze jak chciwość, przepraszam, cechy jak chciwość, tak? Rozrzutność, myślenie tylko o pieniądzu. Wiecie, po prostu o to chodzi, żeby zrównoważyć tą energetykę, żeby pieniądz nie był powodem, tylko i wyłącznie jedynym powodem podejmowania waszych decyzji, na przykład w związkach, tak? Na przykład w różnych wszelkich sytuacjach, tak? Należy też wziąć pod uwagę mentalność drugiego człowieka. Kochani, co należy zrobić? I właśnie sąd ostateczny mówi o uwolnieniu się od ciężkich energii, od tego, że od nierówności w waszym życiu, jakiejś nierówności, nierównego dawania i brania, uwolnić się od wykorzystywania, być może was, być może waszego, w każdym bądź razie od tego, tak? Należałoby tutaj, kochani, pewne rzeczy naprawdę przemyśleć i również wybaczyć innym To, że nie postępowali tak, jak my chcemy, tak? To należy wybaczyć, bo nikt nie jest zobowiązany postępować tak, jak my chcemy. Każdy ma prawo do własnej decyzji, tak? Więc najważniejszą formą tutaj tego przekazu, tak widzę, będzie wybaczenie dla siebie i drugiej osoby, tak? Aby wprowadzić pewien bilans do życia, zrównoważyć emocje, zrównoważyć energię i to przyniesie Wam same korzyści. Mało tego, słuchajcie, odrodzenie też w pewnym sensie jakiejś przyjaźni, tak? Szansa na odrodzenie się związku też, który być może tutaj upadał, tak? Szansa na znalezienie naprawdę się w dobrym miejscu, o odpowiednim czasie, w dobrej pracy, tak? I taka, wiecie, te możliwość porozumienia się z ludźmi obok, samemu ze sobą, naprawdę przyniesie duże korzyści. Słuchajcie, dla osób, które, tu też się mi pokazuje, że niektórzy mogą nie chcieć przejść na emeryturę. Być może jest tak, że już jesteście gdzieś na dodatkowym takim zatrudnieniu, na dodatkowym, nie wiem, w dodatkowej pracy, gdzie macie na przykład rentę, emeryturę, ale gdzieś dorabiacie, ale na przykład już wiecie, że zdrowie może Wam wasze nie pozwalać. Należy nie bać się zmian, tak? Spokojnie, albo też chodzi o ludzi, którzy martwią się tą emeryturą. Nie martwcie się. Sąd ostateczny mówi, że będziecie się uwalniać od tego, tak? Że należy uwolnić się właśnie o myśleniu o stratach, a zobaczyć korzyści z drugiej sytuacji, że zawsze będzie jakieś wyjście, tak? Bo może być tak, że nie chcemy przejść na emeryturę, bo zarobek jest taki i taki, wiadomo jakie są realia w Polsce, prawda? Tej emerytury. Natomiast zawsze można coś na internecie może nauczyć się dorobić, tak? Są różne, różne sytuacje, czyli nie bać się tego przejścia na emeryturę, bo tak czy tak zawsze będzie dobrze. Zawsze jakieś wyjście będzie, tak? W każdym bądź razie należy się tutaj uwolnić od myślenia ciągłego o problemach, od dołowania siebie, od lenistwa również, słuchajcie, od lenistwa, od jakiegoś takiego zastoju i wrócić przede wszystkim do zdrowia mentalnego. Zobaczyć również, co tak naprawdę w życiu jest warte, żeby umieć to dostrzec, że nie tylko forma pieniądza, tak? Kochani, i teraz tak, czego lub kogo potrzebujesz do pomocy, tak?
Nauczyć się przede wszystkim cierpliwości. Czego potrzeba Tobie? Potrzeba Tobie cierpliwości, tak? Potrzeba Tobie konsekwencji w działaniu. Jeżeli chcesz podjąć pracę, musisz do niej pójść, tak? Musisz coś z tym zrobić, podjąć działania, nie liczyć na spadki, nie liczyć na pomoc osoby, ale trzeba coś z tym zrobić. Podjąć w pewnym sensie taką odpowiedzialność za siebie, tak? Dla innych osób będzie to rozwijanie umiejętności, tak? Chcesz poprawić swój los, swój byt, rozwijaj swoje umiejętności. Bądź wdzięczny, kreatywny, ciesz się tym, co masz. Dla z kolei innych osób, z kolei pewna nauka, tak? Taka nauka, nowa nauka na temat różnych wartości w życiu i należy tutaj naprawdę przyjąć, słuchajcie, postawę cierpliwą, tak? Cierpliwą i przede wszystkim duże miejsce, znaczy duży plac powinno zająć tutaj sumienie, bo sumienie jest naszym drugim głosem, tak? W naszym sercu. I teraz, kochani, sumienie jest bardzo ważne, bardzo. Głos sumienia jest naprawdę ważnym głosem w naszym życiu, w naszej podświadomości. I teraz, kochani, co pełnia Wam ukaże? Kakałko się napiłam. Ta pełnia może Wam w pewnym sensie pokazać, że w życiu do tego, aby iść swoją drogą, którą się naprawdę chce, trzeba wziąć odpowiedzialność za wszystko to, czego chcemy, za wszystko to, co chcemy, aby się w tym naszym życiu, na naszej drodze dokonało i pokaże nam, jak bardzo w życiu potrzebna jest odwaga, bo nic tak nie dodaje strachu nam, nie powoduje strachu na tej drodze do odpowiedzialności za nas samych, jak my sami, bo my sami boimy się odpowiedzialności za siebie samych. Zawsze lepiej i łatwiej jest zwalić ją na kogoś, a niestety dłużej tak nie można.
I ta pełnia będzie to pokazywała, tak? Że należy na drodze wtedy, kiedy my sobie zdamy sprawę, że to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze decyzje, za nasze wybory, za to, jaką drogą kroczymy, wtedy będziemy dużo, dużo ostrożniejsi i będziemy popełniali mniej błędów, dlatego że nie będzie już jakiegoś kołka obok nas, na który możemy zwalić tą odpowiedzialność, zrzucić, tak? Więc to bardzo mocno pełnia pokaże. Może też ta pełnia wykazać bardzo dużo również rzeczy przekłamanych, kłamstw, gdzie nie służyło to niczemu dobremu. Udawanie, kłamstwa, udawanie, po prostu negatywne emocje, podejrzliwość, tak? Lęki. Lęk o samego siebie przede wszystkim. Lęk, banie się, może banie się życia. Ta pełnia pokaże, jak bardzo możemy bać się życia. I słuchajcie, bać się odpowiedzialności, jak bardzo również ta pełnia może pokazać poprzednie doświadczenia, które spowodowały, że jesteśmy w miejscu w takim, jakim jesteśmy. Więc ta pełnia będzie bardzo dużo Wam pokazywała. Kochani, i tak, rezultat w końcu, z czego się bardzo, bardzo cieszę, to będzie zestrojenie myśli, zrównoważenie emocji, znalezienie w końcu przez Was złotego środka na pokonanie tych lęków. Dla osób, które naprawdę szukają pracy, pokazuje mi się tutaj dobra praca, naprawdę, zdanie egzaminu. Słuchajcie, dla osób, które się jeszcze uczą, tak, bo tu mi się pokazuje, że się ludzie uczą jeszcze, potrzeba tutaj konsekwencji na tą naukę. Ziewa mi się, słuchajcie, na tą naukę, bo no kochani, tak to jest, że nie zawsze nam się chce przykuć, jak to się mówi, nie zawsze nam się chce naprawdę na tym przysiąść, więc tu się pokazuje w końcu, że konsekwentna praca nad sobą da naprawdę wiele możliwości i dalsze przewartościowania, na przykład jak które spowodują pogodzenie się z ludźmi odpowiednimi, o których już dawno nie myślimy, dogadanie się, stworzenie takiej hierarchii, która dla Was będzie dobra, która Wam będzie służyła, tak? Więc i taka w sumie nagroda od Wszechświata za pokonanie właśnie tych swoich lęków, również upartości i tego, że nagroda, jak Wam to powiedzieć, nagroda taka, że jeżeli zrozumiemy, że pieniądz, nie tylko pieniądz gra rolę w życiu, że czasami ludzie posuwają się do brzydkich rzeczy, żeby tylko mieć pieniądze. Tutaj pokazuje się nagroda od Wszechświata po przepracowaniu tej ciężkiej energii. I teraz, kochani, słuchajcie, jest to kronika Akaszy. Zobaczymy na tą pełnię dla bliźniąt, co kronika Akaszy ma Wam do powiedzenia. Dla bliźniąt kronika Akaszy do powiedzenia. Prawo afirmacji. Zobaczcie. Każda kreacja bierze swój początek w dźwięku, częstotliwości, słowie i uczuciu. Moc Twoich myśli i słów sprawia, że stajesz się w tym, co wierzysz, a Twoja rzeczywistość odzwierciedla to, jak ją postrzegasz. Jesteś tym, co czujesz i myślisz. Jeśli chcesz być kimś innym i żyć w innej rzeczywistości, zauważaj to, co myślisz oraz czujesz. Zmieniaj i wybieraj świadomie każdą myśl i uczucie. O tym ja właśnie, kochani, mówiłam, tak, że prawo lęków, lęki, strachy, trudne doświadczenia, które były, to wszystko my spowodowaliśmy i żebyśmy mieli teraz właśnie świadomość. I o tym mówiłam na samym początku, o tym prawie, o tym manifestowaniu się rzeczy, żebyśmy naprawdę, a szczególnie teraz w listopadzie, uważali, o czym myślimy, bo to będzie bardzo ważne. Kochane bliźnięta, dziękuję Wam serdecznie z całego serducha. Trzymam za Was kciuki. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. I gdybyście mieli ochotę na czytanie prywatnie, wszystko jest pod filmem w opisie. No i wszystkiego, co najlepsze. Dużo, dużo, dużo zdrówka. Ściskam Was serdecznie.